Cześć. Co zrobić, jeżeli, przepraszam, koronawirus? Żebym nikogo nie zaraził. Okej. Co zrobić, jeżeli wasza kserokopiarka nie chce równo nałożyć kolorów? Jeżeli nie możecie uzyskać takiego wydruku, gdzie są równiutko nałożone wszystkie kolory, to trzeba kserokopiarkę skalibrować. Objawy takiej usterki pojawiają się nagle i nie ma reguły. Często pojawia się to po wymianie pasa transferowego. I żeby uzyskać ładny, jednolity obraz, takie na przykład zdjęcie, liście wiosenne z mojego ogrodu, albo żeby uzyskać takie równe pokrycie, musicie wykonać kalibrację nakładania kolorów. Jest to bardzo prosta procedura. Nie powinno Wam to zająć więcej niż sześć minut i Wasz wydruk testowy znowu będzie taki. Bynajmniej powinien być taki. Pokażę dzisiaj prostszą procedurę. Natomiast jutro pokażę bardziej skomplikowaną procedurę nakładania kolorów wraz z ich nasyceniem. Ale to jutro. Dziś zajmiemy się tylko, żeby kwadraciki były równiutko. Idziemy do kserokopiarki. Zrobię to na przykładzie Ricoh Haficio M P C trzydzieści trzydzieści zero dwa. OK.